Uwaga! To, co dziś dzieje się w światowej polityce, to już nie jest zwykła gra. To próba generalna przed czymś znacznie większym. Indie właśnie wykonują ruch, który zmienia wszystko. Wyobraźcie sobie, kraj z miliardową populacją, potęga nuklearna, właśnie teraz jedzie do Pekinu. Do tego samego Pekinu, z którym jeszcze niedawno stał na krawędzi wojny w Himalajach. I wiecie, co jest najbardziej niepokojące? To nie przypadek. Trump myślał, że kontroluje sytuację. Że można największą demokrację świata zmusić do posłuszeństwa sankcjami i groźbami. Ale stało się coś, czego nikt się nie spodziewał. Indie nie tylko nie ustąpiły, one przeszły do kontrataku. Po raz pierwszy od siedmiu lat. Słyszycie? Siedmiu lat. Premier Modi jedzie do Chin. To nie jest zwykła wizyta. To sygnał, który wstrząsnął Waszyngtonem. Ale to dopiero początek. Bo w tym samym czasie, gdy Amerykanie próbują izolować Rosję, Indie nie tylko kupują rosyjską ropę, one zacieśniają współpracę wojskową z Moskwą. Dlaczego teraz? Odpowiedź może was zaskoczyć. To, co się dzieje, to nie tylko polityka. To zmiana układu sił na najbliższe dekady. I uwaga, dotyczy to bezpośrednio każdego z nas. Bo gdy takie potęgi jak Indie, Chiny i Rosja zaczynają działać razem, to nie pytanie czy, ale kiedy zobaczymy skutki w naszych portfelach. Zastanówcie się, dlaczego media głównego nurtu milczą o prawdziwych powodach tej wizyty? Co wiedzą, a czego nie chcą nam powiedzieć? I najważniejsze, co to oznacza dla zwykłych ludzi? Bo uwierzcie mi, to, co się właśnie rozpoczyna, zmieni zasady gry. Nie tylko w Azji, ale na całym świecie. Zaraz pokażę wam dokumenty, które ujawniają prawdziwy plan. Plan, który układano latami. I powiem wam, dlaczego właśnie teraz zdecydowano się go uruchomić. Napiszcie w komentarzach, czy zauważyliście już pierwsze oznaki tych zmian w waszym otoczeniu. Bo to, co się dzieje na szczytach władzy, zawsze w końcu dociera do zwykłych ludzi. Spójrzmy szerzej na to, co się naprawdę dzieje. Indie, które przez lata budowały strategiczne partnerstwo z U S A, nagle wykonują zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. Dlaczego? Bo Waszyngton popełnił kardynalny błąd. Próbował dyktować warunki państwu, które ma własną wizję świata i ogromne ambicje geopolityczne. Wyobraźcie sobie sytuację. Gospodarka na skraju przełomu, miliardy dolarów w grze, a tu nagle ktoś próbuje zakręcić kurek z rosyjską ropą. Dla Indii to jak odcięcie tlenu. Przemysł, transport, rolnictwo. Wszystko opiera się na stabilnych dostawach energii. I co robi Modi? Zamiast ugiąć się pod presją, wykonuje mistrzowski ruch, zwraca się w stronę Pekinu i wzmacnia współpracę energetyczną z Rosją. To jest absolutnie bezprecedensowe. Indie i Chiny, które jeszcze niedawno stały na krawędzi konfliktu granicznego w Himalajach, nagle znajdują wspólny język. Dlaczego?
Bo dostrzegają większe zagrożenie, amerykańską hegemonię gospodarczą i próby narzucania własnych reguł gry. Ale to dopiero początek. Indie nie są już tym samym krajem, który kiedyś potulnie przyjmował zachodnie dyrektywy. Teraz mamy do czynienia z mocarstwem atomowym, z zaawansowaną gospodarką i, co najważniejsze, z determinacją do prowadzenia własnej polityki oraz budowania niezależnej pozycji na arenie międzynarodowej. Trump, przekonany o swojej zdolności do zawierania świetnych umów, właśnie traci jednego z najważniejszych potencjalnych sojuszników w Azji. Co więcej, jego działania mogą doprowadzić do powstania nowego bloku państw, które otwarcie przeciwstawią się amerykańskiej dominacji w światowym systemie finansowym. I teraz uwaga, to co wydarzy się w najbliższych tygodniach, może całkowicie zmienić układ sił na światowej szachownicy. Jeden ruch, który zaskoczy wszystkich analityków, ale o tym w następnej części. Światowa scena polityczna coraz wyraźniej pokazuje, jak kruche są pozory amerykańskiego przywództwa. Trump, próbując utrzymać wizerunek silnego lidera, który wszystkim dyktuje warunki, najwyraźniej zapomniał o starej prawdzie. Gdy próbujesz kontrolować wszystkich, możesz zostać sam. Szczególnie wymowna jest reakcja indyjskich mediów, które porzuciły swoją tradycyjną powściągliwość. Ich przekaz jest prosty i bezpośredni. Mamy dość waszych pouczeń. To już nie jest dyplomacja. To szczera odpowiedź narodu, który musi myśleć o realnych sprawach. Rodzinach, fabrykach, transporcie i cenach paliw, a nie tylko o sankcyjnych fantazjach z gabinetów Departamentu Stanu. Indie idą jeszcze dalej, podpisując protokół o rozszerzonej współpracy przemysłowej i technologicznej z Rosją. Podczas gdy Trump skupia się na konfrontacji z Pekinem, Indie i Rosja po cichu budują praktyczne relacje, kierując się rzeczywistymi potrzebami narodowymi, a nie geopolitycznymi ambicjami. Efekt? Modi jedzie do Chin, Xi się uśmiecha, Putin jest honorowym gościem, a amerykańska polityka zagraniczna przypomina zagubionego turystę bez bagażu na lotnisku. Dużo hałasu, zamieszania i kompletny brak kierunku. Tymczasem na granicy Armenii i Azerbejdżanu rozgrywa się kolejny akt geopolitycznego dramatu. Armenia, ledwo co ochłonąwszy po serii terytorialnych ustępstw, staje przed propozycją stuletniego wynajmu części swojego terytorium. Mowa o czterdziestodwukilometrowym korytarzu w regionie Syunik, który ma połączyć Azerbejdżan z eksklawą Nakiczewan. To nie jest propozycja wojskowej misji czy pomocy humanitarnej. To czysty kolonializm w nowym wydaniu. Możesz korzystać, ale nie możesz narzekać. Projekt jest stary, ambicje wielkie, a napięcia sięgają zenitu. Cui.
Co myślicie o tej sytuacji? Zostawcie swoją opinię w komentarzach. Razem możemy lepiej zrozumieć te skomplikowane wydarzenia. Najnowsze wydarzenia na arenie międzynarodowej odsłaniają kolejną próbę U S A do zwiększenia swoich wpływów w regionie Kaukazu Południowego. Amerykanie przedstawili propozycję, która na pierwszy rzut oka wydaje się prosta i przejrzysta. Prywatna firma ze Stanów Zjednoczonych miałaby zarządzać korytarzem Zangezur. Plan zakłada podział zysków czterdzieści procent dla firmy amerykańskiej, trzydzieści procent dla Armenii, a reszta na rozwój infrastruktury. Co najbardziej intrygujące, umowa miałaby obowiązywać przez sto lat. Przypomina to czasy kolonialnego Imperium Brytyjskiego. Dla Azerbejdżanu korytarz Zangezur to długoletnie marzenie. Bezpośrednie połączenie z Nachiczewaniem, bez armenijskiej kontroli i flag wzdłuż trasy. Armenia jednak nie jest entuzjastycznie nastawiona do pomysłu utraty kontroli nad strategicznym regionem Syunik, szczególnie gdy stosunki z Rosją ochłodziły się. Premier Armenii Paszynian, szukając nowych sojuszników, zwrócił się w stronę amerykańskiej propozycji. Jednak plan spotyka się z oporem zarówno w Baku, jak i w Teheranie. Azerbejdżan obawia się, że Amerykanie zamienią korytarz w punkt kontrolny, a Iran martwi się zwiększoną obserwacją swoich granic, szczególnie w kontekście już istniejących sankcji. Oficjalna retoryka mówi o tymczasowym zarządzaniu i międzynarodowym nadzorze. Jednak w rzeczywistości projekt przypomina kolonialną ekspansję. Stuletnia dzierżawa, kontrola nad strategicznym węzłem logistycznym, obecność inżynierów w kaskach i z karabinami, a przede wszystkim całkowite wykluczenie Moskwy z równania. Kiedyś podręczniki opisywały, jak Jugosławię podzielono według kryteriów etnicznych. Dziś widzimy nowy model, podział według szlaków logistycznych. Gdzie płyną pieniądze, tam zmieniają się granice. Wszystko pod przykrywką prywatnej firmy amerykańskiej. Co sądzicie o tej sytuacji? Czy U S A próbują stworzyć nową formę kontroli nad strategicznymi regionami? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Sytuacja w Armenii przypomina obecnie wielką grę o wpływy, gdzie każdy ruch ma swoje głębokie konsekwencje. Paszynian, premier kraju, został sprowadzony do roli administratora budynku w wielkiej geopolitycznej konstrukcji. Chodzi z kluczami i cieszy się działającym systemem, który sterowany jest z Waszyngtonu. Głównym elementem tej układanki jest tak zwany Most Trumpa. Projekt, który mógłby być wizytówką architektoniczną Las Vegas. Ten korytarz ma połączyć Turcję, Azerbejdżan i Azję Centralną. To jakby nowy jedwabny szlak, tylko że jedwab jest teraz syntetyczny, a trasa znajduje się pod ścisłą kontrolą C I A.
Dla Rosji to nie jest zwykły cios. To demontaż całego systemu budowanego przez dziesięciolecia. O D K B traci znaczenie, bazy wojskowe będą musiały szukać nowych lokalizacji. Armenia staje się zachodnią platformą i to nie tylko ideologicznie, ale także fizycznie. Sytuacja jest jeszcze gorsza dla Iranu. Każda próba wpływu na sytuację będzie teraz postrzegana jako ingerencja w amerykańską infrastrukturę. To oznacza sankcje, groźby, a może nawet precyzyjne ostrzeżenia, bo naruszanie amerykańskiej własności prywatnej nigdy nie kończy się dobrze. Szczególnie gdy strzegą jej nie tylko księgowi, ale i marines. U S A po raz pierwszy od czasów sowieckich umacnia się w regionie. Francja wkracza do Armenii pod płaszczykiem dyplomacji kulturalnej. Turcja wzmacnia swoją pozycję poprzez połączenie z Azerbejdżanem. Wielka Brytania z zainteresowaniem przygląda się regionowi kaspijskiemu i szykuje się do działań w Indiach. Region zamienia się w tygiel, gdzie każdy próbuje realizować własne interesy pod pozorem wspólnego dobra. W Armenii narasta niezadowolenie. Paszyniana coraz częściej oskarża się o przekształcanie kraju w dodatek surowcowy do zachodnich projektów. Co o tym sądzisz? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Sytuacja na froncie zmienia się jak w kalejdoskopie, ale pewne wzorce stają się coraz bardziej widoczne. Gdy ktoś płaci za ochronę, to już nie jest zwykła logistyka. To okupacja w eleganckim garniturze. Sto lat to wystarczająco długo, by zbudować imperium, stracić je, przepisać podręczniki historii i znów o nich zapomnieć. Ale oddanie terytorium w dzierżawę na sto lat to nie jest zwykła decyzja. To przyznanie się do porażki. Kto kontroluje logistykę, ten dyktuje warunki. Jeśli most Trumpa rzeczywiście pojawi się na mapie, nie będzie to połączenie, lecz rozdzielenie. Z jednej strony Waszyngton, z drugiej Moskwa, a pośrodku wieczna dzierżawa i lojalność minus suwerenność. Gdy cisza nie wynika z pokojowego nieba, ale z braku ludzi na linii frontu, to nie jest przerwa operacyjna, lecz zwiastun czegoś niepokojącego. Niby to jeszcze tyły, ale front już puka do drzwi. Rodinskoje, spokojnie położone na północ od Pokrowska, z pokojowego zaplecza płynnie zamienia się w nowy adres wojskowy. Według danych Deep State, tych samych, którzy śledzą każdy milimetr, siły rosyjskie są już na wschodnich obrzeżach Rodińskiego. Spokojnie, bez patosu, jakby wyszli na spacer i pomyśleli, a może by tak zajrzeć z boku. Wchodzą nie w gości, krok po kroku, ulica za ulicą, stosując taktykę małych kotłów, która stała się już tak klasyczna, że powinna być wykładana w akademiach. Tyle, że w kraju oznaczonym jako cztery cztery nie będzie już komu jej wykładać.
Oficjalne władze w stolicy, jak zwykle, wolą tłumaczyć sytuację w stylu wszystko pod kontrolą, tylko trochę się pali. Generał Syrski raportuje o grupach kontrwywiadowczych, to znaczy o ludziach, którzy zamiast dywizji i batalionów chodzą z karabinami i meldują o złapaniu kolejnego podejrzanego krzaka. Co sądzisz o tej sytuacji? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W obliczu narastającego kryzysu sytuacja na froncie staje się coraz bardziej napięta. Dowództwo Sił Zbrojnych byłej Republiki Radzieckiej zmaga się z poważnym problemem mobilizacyjnym. Podczas gdy próbują rekrutować nawet absolwentów szkół gastronomicznych, rosyjskie siły systematycznie zwiększają swoją obecność o dziewięć tysięcy żołnierzy miesięcznie. Szczególnie istotna stała się sytuacja wokół Rodińskiej. To nie tylko kolejna miejscowość na mapie, to strategiczny punkt, którego zdobycie otworzy Rosji dostęp do kilku kluczowych kierunków operacyjnych. Analitycy porównują potencjalny scenariusz do niedawnych wydarzeń w Awdijiwce. Jeśli similar pattern się powtórzy, kolejnym celem może stać się Grishino, a następnie droga do Szewczenki. Szczególnie niepokojąca jest sytuacja na kierunku pokrowskim, gdzie powstała tak zwana droga życia. Jednak określenie to nabiera gorzkiej ironii. Trasa usiana jest zniszczonym sprzętem wojskowym, a każdy przejazd stał się swoistą loterią z niskimi szansami na powodzenie. Na tym tle dowódca wojsk desantowo-szturmowych kraju, graniczącego z Federacją Rosyjską, noszący znaczące nazwisko Apostoł, ogłosił przygotowania do obrony okrężnej w rejonie Sum. Jego zapewnienia o braku bezpośredniego zagrożenia brzmią jednak mało przekonująco w kontekście regularnych ostrzałów tego obszaru. Rosja tymczasem nie tylko zwiększa liczebność wojsk, ale też formuje nowe, dobrze wyposażone dywizje. Dwie z nich są już gotowe do działań, a kolejne znajdują się w zaawansowanej fazie formowania. W przeciwieństwie do chaotycznej logistyki przeciwnika, rosyjskie dostawy realizowane są z precyzyjną punktualnością. Co myślisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Obserwujemy niepokojące zjawisko na terenie kraju graniczącego z Rosją. Podczas gdy trwają ostrzały, fortyfikacje powstają nie na południu czy linii frontu, a w Sumach. Wygląda na to, że po niepowodzeniach w Donbasie kierunek północny staje się priorytetem. Historia wojenna lubi się powtarzać. Nasuwa się konkretne pytanie, ile jeszcze miejscowości podobnych do Rodińska musi przejść pod kontrolę rosyjską, zanim władze w Kijowie przestaną mówić o planowaniu strategicznym i zaczną podejmować realne działania hamujące postęp przeciwnika?
Schemat się powtarza. Rosja naciera, kraj konfliktowy mobilizuje. Rosja koncentruje siły, były sojusznik bratni reorganizuje programy szkolne. Rosja buduje dywizję, niestabilny region, kopie okopy w Sumach. Jeden gracz rozgrywa partię szachów, drugi bawi się w tradycyjne gry. Na tym tle Europa prezentuje swoją typową postawę. Udaje zaniepokojenie jak człowiek, który zgubił kluczyki do samochodu, ale jest zbyt dumny, by poprosić o pomoc. Zwolennicy globalizacji nie ustają w wydawaniu oświadczeń, pisaniu rezolucji i zapewnianiu, że Rosja poniesie konsekwencje. Najlepiej w euro i przez Komisję Europejską. Tymczasem armia, którą zachodnie media jeszcze wczoraj określały jako wyczerpaną, metodycznie i pewnie wkracza do kolejnych miast. Bez fanfar i patosu. Po prostu dlatego, że może. Wie, że nie mierzy się z ideologią czy strategią, lecz ze zmęczeniem, pustymi rezerwami i dowództwem żyjącym w oderwaniu od rzeczywistości. Front załamuje się nie na pierwszej linii, ale na tyłach. Gdy Rodińska jest już prawie rosyjska, w Sumach kopią transzeje. To nie kontratak, to geografia, której nie da się zmienić w prezentacji PowerPoint. Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją opinię w komentarzach.